Muszę przyznać, że z, jak sobie analizuję też e, twoją historię e, i przeciwników, e, to gdzieś wyłania mi się na horyzoncie jednak e, bardzo trudny, trudny przeciwnik z Rosji, bo ten Witalij Nemczinow jest potwornie mocnym e, zawodnikiem. Już sam bilans walk, czyli dziesięć wygranych. Przegrał tak naprawdę ostatnią walkę jedynie z, z Wierą, z Brazylijczykiem, z Rudolfem, i który zresztą ostatnio poddał Oskara Piechotę naszego w U F C, więc to akurat parterowiec wysokich lotów. Przegrać z nim w parterze to nie jest żaden, żadna ujma na honorze. Więc teraz powiedz, Piotr, czy ty traktujesz tego zawodnika w kategoriach takiego największego wyzwania? Czy to, co broniłeś wcześniej, czy próbowałeś zdobyć pasa, pas w kategorii średniej?
Dzień dobry Państwu. Ja do każdego rywala podchodzę w ten sposób, że jest to najcięższy rywal w mojej karierze, przez to wydaje mi się, że zawsze jestem bardzo dobrze przygotowany, bardzo analizuję swoich rywali i staram się bardzo rzetelnie wykonywać pracę na treningach, to co każą mi trenerzy, jak i zakładamy game plan. Czy Nemczikow będzie najtrudniejszy? Nie wiem, oczywiście mam nadzieję, że nie. Myślę, że jakbym porównywał go do Alberta Durajewa, no to Albert Durajew na kartach jest dużo, dużo mocniejszy i myślę, że z Albertem była najcięższa moja walka, ponieważ po pierwsze była to pierwsza walka moja o pas, po drugie na dystansie pięciu rund, tak więc musiałem być bardzo mocno przygotowany, ale tamta walka mnie bardzo dużo nauczyła i myślę, że dała mi ogromne doświadczenie i, i tym doświadczeniem również w tej walce będę przeważał nad Nemczikowem i, i, i będę w stanie pokazać się z dobrej strony. No i oczywiście nie zawieść swojej publiczności i walkę w Warszawie wygrać.
A Piotr, czy możesz obiecać tutaj nam wszystkim zgromadzonymi, wszystkim widzom przed transmisją, że no nie będziemy przeżywać takiej dramaturgii, jak do której nas zawsze przyzwyczaiłeś, czyli do tego, że musi być podbramkowa sytuacja, to znaczy noga się ugiąć lub trochę się zatoczyć po ciężkim ciosie, żeby się obudzić. Czy na to jest już wypracowany sposób?
Ja,
My, my, wejdę w słowo, przepraszam. Myślę, że właśnie kibice tego właśnie będą chcieli.
ja chciałem powiedzieć, że mam w kontrakcie wpisane, że tak muszę.
Rozumiem, że to jest lukratywny kontrakt.
E, Tak jest, tutaj w kontrakcie jest wpisane tak, że na każdej walce Piotrek e, daje walkę wieczorną i zgarnia bonus.
Drodzy Państwo, tak na poważnie, Piotr dostał to też w prezencie na prezent poślubny, tą walkę wieczoru, bo to możemy chyba śmiało zdradzić. Czy to jest dla ciebie też wyróżnienie, że po raz kolejny cię zobaczymy w walce wieczoru?
Znaczy na pewno jest to ogromna nobilitacja i y, bardziej rozpatruję to właśnie w formie nagrody niż jakiegoś obciążenia psychicznego. Myślę, że biję się u siebie w mieście przed swoją publicznością. E, Jest to ogromne, ale to ogromne wyróżnienie, że e, A C A docenia mnie jako zawodnika i opierając y, jakby galę na walce wieczoru, czyli na moim występie, buduje kolejny event y, w Warszawie, tak więc no to jest o- ogromne, ale to ogromne dla mnie wyróżnienie i bardzo dziękuję.
No to teraz pytanie do Bajsangura, ponieważ